Obawiam się, że tracimy ze sobą kontakt.
Mówiłaś coś do mnie?
Hmm?
Co?
Słucham?
Okej, dobranoc.
Dobranoc. Ty naprawdę potrafisz żyć w takich warunkach?
Uwaga! Nie powinno się jej łapać w ręce.
Rodzinne spotkanie na dole, zbieraj się.
Pomożesz mi z tym? Żartuję, nie dasz rady.
No pewnie, że nie.
Będziemy mieli cudowną rodzinną pamiątkę.
Chciałabym, żebyś była mną.
No a ty mną, chociaż przez jeden dzień.
Chciałbym, żebyś zobaczył, jak to jest być mną.
Połknąć 12 pączków i w kilka dni wszystko spalić.
Zechce pani zrobić nam rodzinne zdjęcie?
A teraz wszyscy powiedzcie wyjątkowych świąt.
Co robisz w moim łóżku?
Co ty jesteś w moim...
Czemu jestem w twoim łóżku, mamo?
Co tu się dzieje?
To ja.
Sisi?
Mama?
Wyatt?
Tak.
Sytuacja, która nie wydarzyła się nigdy w historii.
Mam 17 lat.
A ja blisko 100!
To szaleństwo.
O, co jest z ogórem?
I co się dzieje z Milesem?
Ogór jest Milesem.
What's my age again?
Przetrwajmy ten dzień i dowiedzmy się, jak to się stało.
Twój staruszek to kowboj, a szkoła to jego rancho.
Skradłeś mi pierwszego buziaka?
Nie, bo się odsunąłem.
Czyli, że dałeś kosza Arianie?
Tato! Jak mogłyśmy pomyśleć, że to się uda?
Bądź zwycięzcą, aha! Bądź zwycięzcą! Bądź zwycięzcą!
What's my age again?
Musicie chyba naprawić to, co się popsuło.
Pamiętaj, damy radę. Ta rodzinka się nie poddaje.
Skurcz! Aaaa! Chyba zerwałem sięgno.
Pragnę tylko jednej rzeczy, żebyś była szczęśliwa, córciu.
Mamy tylko dobę. Jak czegoś nie wymyślimy, zostaniemy w tych ciałach na zawsze.
Właśnie miałem powiedzieć, że od lat się tak niczym nie jarałem.
Cokolwiek przyniesie przyszłość.
To wszystko jest snem i trzeba się obudzić. A walnij mnie.
Sądzę, że pies i dziecko spędzają ze sobą za dużo czasu.
What's my age again?